Siema, z tej strony KILERX kropka P L, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w BeamNG. Pod ostatnim filmem, w sumie pod, no, pod ostatnim filmem z Cartoon było bardzo dużo łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Jak wam się właśnie odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapkę do góry, suba z dzwoneczkiem i komentarz, a jak będziecie chcieli właśnie więcej odcinków z BeamNG, z na przykład z katowania, czy nawet z różnych modyfikacji, będę instalował przeróżne modyfikacje, to piszcie w komentarzu koniecznie. No i na razie co ja mogę powiedzieć? Mapa ogólnie, nie? Na tej mapie grałem sporo, nawet chyba na filmach. Grałem dużo na tej mapie i powiem wam szczerze, że na fajnie, fajnie po prostu tak jakby zima jakby dodaje ten klimat, nie? Że się po prostu czujesz jakby w realistycznym świecie, nie? Nawet powiem wam szczerze, że fajnie jest ta, fajna jest ta modyfikacja z tego względu, że podobają mi się strasznie tekstury. I w ogóle, nie? Jest spoko mapa. A ty co, co, co ty tu, tu? Co ty myślisz, że co, co ty mi tu zrobisz? Co, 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 co? Weź ty. Idź ty na drzewo. No. Dobra. Ty może ten jakiś. Ty, ja wiem jaki. Jakiś... Ty, a to co, co, co to, to za, za, za cuszko? Co, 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 co to, to? Za jakiś... Ty, tym to jeszcze nie jeździłem. Ty. Ty, dobry. Ty, tym to ja jeszcze nie jeździłem. Ty, dobrze to lata. No już się żeś na drzewie znalazł. Drej. Ty, fajnie się tym jeździ.
Ła, nic nie widzę. What? Już się na drzewie znalazł. Nie wiem, ten samochód to jest jakiś dla mnie taki nie do opanowania, nie? Ale jakoby tu kabaryjne wziąć. A pokaż o to, co to pokaż jak ty, ty na tym, tym czymś będziesz. No to weźmiemy, nie? Ciekawe jak by się na tym ten, ten samochód zachowywał. Na tej zimowej mapie. Ciekawe jakby on się zachowywał na tym. Czuję, że to nie będzie łatwa jazda. Bo będzie bardzo łatwo obracać na zakrętach. Ja, fajny, fa, fajny jest strasznie. Mi się podoba ten samochód. Nawet może być. Patrz pan drifta. Nie no, bokiem to też dobrze leci. No i dalej to już chyba nie pojadę. A nie, ty jedzie jeszcze. No ale już nie pojedzie. No bo nie skręci. Ło kurde. Co to to się stało się? Dobra, jedź pan tym, nie gadaj. Łoj. No wiedziałem, że to tak się skończy, ale to jest chyba... Co to jest? To jest... Chyba... Dodge, Dodge. Challenger chyba. Albo jakiś inny. Strasznie podobny do Dodge'a, tylko właśnie nie pamiętam jakby do jak... nie pamiętam do jakiego mniej więcej, ale chyba bardziej do Dodge'a Challengera, taki przód ma strasznie podobny do Dodge'a. No od razu mi się tak skojarzył, nie? Chłopco jedzie, rozkładająca się fura. No. Będziesz pan płacił. Drogie je. <laughs> Dobra, jedź pan. Nic tym się jechać nie da. Tak ślisko. Dobra, zmień pan na jakiegoś innego.
Zaraz, no to jest Bruckell Bastion. Bruckell Bastion, czy jakoś tak. No. Tego typu. Uuu. A ty, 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 co ty, tu, tu, ty weź ty tym złom, ty weź ty. To już złom, a nie samochód. To, to, to jest fura. To, to idzie jak wściekłe. Tylko że na letnich oponach jest. Drift po mieście i na słupie. No. Prędzej czy później tak bym tak skończył. Dobra, jedź pan. Psz, co to jest? Zaraz, komfort, sport, drift, escort, coś tam. Saget jakieś, komfort. No, dziwne, co to jest? Caget jakiś. Tryb. Ty na tym trybie to jeszcze nie jeździłem. Nie wiem, dobra, nieważne. Ale na tamtym trybie jakiś taki cichszy był. Bu. No tak się jeździ. Dobra, wyłącz pan. I bu. Piłuj pan. I trójka. No i zgasł. Jak się uda tym rozpędzić, to... Obity. No. To żeś se pojechał.
Dobra, idź pan z tym na złom. To już i tak się nadaje na złom. W sumie dałoby się wyklepać, ale no. Dobra mordy, to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się odcinek spodobał, stawcie koniecznie łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarz. Jak będziecie chcieli więcej filmów z BeamNG, to piszcie w komentarzach koniecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano.